Czas na modlitewną zadumę.
Zapraszam Cię dzisiaj, abyś zastanowił się, czy towarzyszy Ci pogoda ducha. Cała dobra nowina niesie nam radość zmartwychwstania Jezusa. Czy moja radość jest podobna do tej, jaka była w poranek zmartwychwstania? Często wszelkie codzienne trudności przytłaczają jej blask. Zapraszam Cię do modlitwy. Niech Słowo Boże odnowi radość w Twoim sercu. Z listu do Filipian. Radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się. Niech będzie znana wszystkim ludziom wasza wyrozumiała łagodność. Pan jest blisko. O nic się już zbytnio nie troskajcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i w błaganiu z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Bóg cieszy się z tego, że jesteś, że masz talenty, że się rozwijasz, że pragniesz czynić dobro, nawet jeżeli czasem to się nie udaje. Czym się mogę odwzajemnić? Cieszyć się każdą chwilą, którą On nam daje. Z księgi proroka Izajasza. Ogromnie się weselę w Panu, dusza moja raduje się w Bogu moim, bo mnie przyodział w szaty zbawienia, okrył mnie płaszczem sprawiedliwości, jak oblubieńca, który wkłada zawój, jak oblubienicę strojną w swe klejnoty. Zaiste jak ziemia wydaje swe plony, jak ogród rozplewa swe zasiewy, tak Pan Bóg sprawi, że się rozpleni sprawiedliwość i chwała wobec wszystkich narodów. Przez wzgląd na Syjon nie umilknę, przez wzgląd na Jerozolimę nie spocznę, dopóki jej sprawiedliwość nie błyśnie jak zorza i zbawienie jej nie zapłonie jak pochodnia.
Wówczas narody ujrzą Twą sprawiedliwość i chwałę Twoją wszyscy królowie. I nazwą Cię nowym imieniem, które usta Pana oznaczą. Będziesz prześliczną koroną w rękach Pana, królewskim diamentem w dłoni Twego Boga. Nie będą więcej mówić o Tobie porzucona, o krainie Twej już nie powiedzą spustoszona. Raczej Cię nazwą moje w niej upodobanie, a krainę Twoją poślubiona. Albowiem spodobałaś się Panu i Twoja kraina otrzyma męża. Bo jak oblubieniec poślubia dziewicę, tak Twój budowniczy Ciebie poślubi. I jak oblubieniec weseli się z oblubienicy, tak Bóg Twój Tobą się rozraduje. Wychwalaj Boga całym sercem, mimo wszelkich trudności, a doświadczysz prawdziwego szczęścia. Z Księgi Psalmów. Sławcie Boga z radością wszystkie ziemie, opiewajcie chwałę Jego imienia, cześć Mu świetną oddajcie. Powiedzcie Bogu, jak zadziwiające są Twoje dzieła. Z powodu wielkiej Twej mocy muszą Ci schełbiać Twoi wrogowie. Niechaj cała ziemia Cię wielbi i niechaj śpiewa Tobie, niech imię Twoje opiewa. Przyjdźcie i patrzcie na dzieła Boga. Dokonał dziwów pośród synów ludzkich. Morze na suchy ląd zamienił. Pieszo przeszli przez rzekę. Wielce nim się radujmy. Jego potęga włada na wieki, oczy Jego śledzą narody. Niech się buntownicy nie podnoszą przeciw Niemu. Błogosławcie ludy naszemu Bogu i rozgłaszajcie Jego chwałę. Bo On obdarzył życiem naszą duszę, a nodze naszej nie dał się potknąć. Albowiem Tyś, Boże, nas doświadczył, badałeś nas ogniem, jak się bada srebro. Pozwoliłeś nam wejść w pułapkę, włożyłeś na nasz grzbiet ciężar, kazałeś ludziom deptać nam po głowach. Przeszliśmy przez ogień i wodę, ale wyprowadziłeś nas na wolność.
Shema Israel, Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad.
Kończąc to spotkanie, wychwalajmy Boga w Trójcy Jedynego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Shema Israel, Adonai Eloheinu. Shema Israel, Shema Israel, Adonai Eloheinu. Adonai Echad, Adonai Tzidkenu, Adonai Yeshuateinu. Adonai Echad, Adonai Tzidkenu, Adonai Yeshua.